Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem wrócimy do naszych problemów lokalnych i tak zwanych europejskich. Yy, dokładnie chodzi o to, yy, że Niemcy konsekwentnie teraz, od kiedy jest zwłaszcza rząd przez nich coraz bardziej sponsorowany i zawsze i od początku, a teraz coraz bardziej plus coraz bardziej od nich zależny, a wiemy, jak to jest, że jak się bierze od kogoś pieniądze, to jest się od kogoś zależnym, dlatego mimo że nas sam nienawidzi i powiedział to, że polskość to nienormalność i dalej tak utrzymuje, to jeszcze przy okazji jest wspierany przez Niemców i jest u nich na pasku, to bardzo gorliwie wykonuje polecenia. Niemcy, wykorzystując ten stan rzeczy u nas obecny, będą nam wpychać i już wpychają coraz więcej nachodźców, których sami y, ustami kanclerzycy, makrylerzycy zaprosili swego czasu roku dwa tysiące piętnastego. Po latach y, część z tych ludzi, ale tylko mniejsza, znalazła gdzieś robotę i normalnie żyje. Większość dalej stanowi problem i kosztuje. No i pamiętajmy, że to wszystko było zrobione za pieniądze podatników, bo rządy nie mają innych pieniędzy jak pieniądze podatników. Jak ktoś mi nie wierzy, to odsyłam do wypowiedzi mądrzejszych. Wypowiedź premier Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher z listopada osiemdziesiątego trzeciego roku, że nie ma żadnych publicznych pieniędzy. I to wszystko za pieniądze podatników i tak samo za nasze pieniądze te ludzkie elementy, które nam Niemcy teraz chcą przerzucić i przerzucają, z którymi mają problem, nie umieją sobie poradzić, też za nasze pieniądze będziemy musieli ich utrzymywać, jeszcze płacić i znosić szkody, jakie będą nam wyrządzać. Przy tak sprzedajnym rządzie to się dzieje i będzie się dalej działo. Tylko bardzo mnie śmieszy to, że poparcie ten rząd jednak ma wielu ludzi, którzy jak przychodzi do rozmowy o nachodźcach, to mówią, że są przeciwko i nawet często są rasistami i się boją swoje córki czy o swoje dzieci. No to skoro tak się boisz o swoje córki, o swoje dzieci, tak naprawdę jesteś rasiolem, to dlaczego popierasz tą władzę, która ci ich sprowadza i będzie sprowadzała jeszcze więcej? Tego ja jakoś zrozumieć nie potrafię. No ale to już w mózgi tych ludzi nie wchodzę. Fakt faktem jest taki, że Niemcy, żeby utrzymać u siebie trochę spokoju, e, robią wszystko, by tych nachodźców, których, którzy sami sobie, których sami sobie z powodu ideologicznej głupoty i głupiego pomysłu na Niemcy drogę na skróty, żeby zyskać siłę roboczą, sprowadzili, teraz chcą ich powciskać sąsiadom, na których mają wpływ i u których mogą y, zmieniać rządy jak rękawiczki. Tutaj widzimy, jak w praktyce działa tak zwana solidarność europejska. Jest to stary numer, przypomina mi to zachowanie wielkiego, wielkich firm, które chcą upry, upry, sprywatyzować dochód, ale uspołecznić koszty wyprodukowania tego dochodu. Tak samo Niemcy chcą wziąć wszystkie profity z Unii Europejskiej i tak dalej, ale chcą uspołecznić na sąsiadów koszty wytworzenia tego profitu, z którego korzystają. Bardzo podła, podły sposób zachowania i powinniśmy oponować, ale niestety z tak sprzedajnymi elitami i dużą częścią społeczeństwa, która ma rozdwojenie jaźni, tu nie chce nachodźców i nawet często jest rasistowska, ale tu głosuje na władzę, która im tych nachodźców tysiącami wpycha. Patrząc dalej, jak to wszystko idzie, zostawanie Unii, w Unii Europejskiej jest, jest niczym zaszywanie się w worku z trupem i im szybciej z tego wyjdziemy, tym lepiej. Jeśli nie wyjdziemy, to się zapadniemy z tym wszystkim i nic dobrego z tego nie wyjdzie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę i do widzenia.